Jest leszczyk na bułeczkę wziął. Na sezon 2024 firma Konger przygotowała nową serię wędzisk. Są to wędziska Maxim. Tu trzymam wędkę Konger Maxim Pole. To jest seria batów, które występują w długościach 4, 5, 6 i 7 metrów. Ciężar wyrzutowy tych wędek to do 25 gram. Oj, taki w sobie jest. Piękny leszczyk. Myślę, że każdy wędkarz rozpoczynał swoją przygodę z wędkarstwem właśnie od wędek spławikowych. To jest świetna propozycja zarówno dla początkujących, jak już i zaawansowanych wędkarzy. Ja tutaj mam przygotowaną wędkę 5-metrową z zamontowanym zestawem, na który będę łowił. Natomiast jeżeli nie chce Wam się albo nie umiecie jeszcze robić takich zestawów, mamy również gotowe zestawy, które wystarczy założyć na wędzisko. Zestawy są również na takich drabinkach.
I pyk leszczyk dłoniaczek. W zasadzie podleszczak.
Te wędki to świetny wybór dla wędkarzy ceniących sobie prostotę i zarazem precyzję pełnego zestawu spławikowego. Używając tych wędek można na nowo poczuć to, co lubimy w wędkarstwie. Lekki i sprężysty blank gwarantuje pewne zacięcie i hol, podczas którego amortyzowane są dynamiczne odjazdy walczącej ryby. Finezja i skuteczność tej wędki to odczucia, które będą towarzyszyć wędkarzowi łowiącemu na te wędziska.